Witajcie, Ancymanes Temati, a wszystkie interesujące Was tematy znajdziecie w znacznikach czasowych na dole. Chwilę po moim ostatnim odcinku, albo w sumie nawet dzień przed, chwilę po tym jak Antek Królikowski wydukał, jak to bardzo zadowolony jest ze swojego pomysłu i że nie widzi nic złego absolutnie w tym, że zostawił sobowtóra prezydenta Ukrainy z sobowtórem prezydenta Rosji, którzy mają walczyć ze sobą, nagrał przeprosiny.
Kochani, w związku z ostatnimi wydarzeniami chcę ogłosić, że rezygnuję ze współpracy z Federacją Royal Division. Promowanie gali z kojarzeniami z tą okropną, potworną wojną, która toczy się za naszą wschodnią granicą, było złą drogą.
Antku, niemożliwe! Nie możesz tak mówić, skoro byłeś tak bardzo zadowolony na konferencji, na wywiadzie po konferencji i nawet na zdjęciu na Instagramie. Nie poddawaj się tak łatwo, walcz o swoje marzenia.
To było złe. Ponoszę tego konsekwencje i zrobię wszystko, żeby pomóc ofiarom wojny na Ukrainie. Obiecuję. Teraz jednak muszę zadbać o zdrowie. Ostatnie miesiące to dla mnie ciężki czas.
O, widzicie? Idealne przeprosiny dosłownie nie istnieją. Za każdym razem, jak ktoś coś odwali i później przeprosi, to musi wtrącić, że jest chory, albo że coś mu się dzieje w życiu, albo że przychodzi właśnie teraz jakiś ciężki okres. W przeciwieństwie do ludzi, którzy uciekają z Ukrainy.
Nie mogę udawać, że wszystko jest okej, że jestem zdrowy i silny. Muszę się wykurować, bo mam dla kogo żyć. Dlatego znikam.
Super, przyznanie się do błędu, powiedzenie, że przechodzi się przez ciężki okres i zapowiedź zniknięcia. Tak właśnie wyglądają przeprosiny w XXI wieku. I to jest w sumie cholernie przykre, bo nawet jeśli ktoś przeprosi, to później wtrąci coś, na czym bardziej się skupimy. Wiecie, tu przeprosił po cichu, no ale najważniejsze jest to, że coś mu się dzieje w życiu. I tak samo za każdym razem robi młody Hajzer. Przeprosi, ale...
Żałuję, że zawiodłem. Żałuję, że to zaszło za daleko.
My też, Antku, żałujemy, że musieliśmy to wszystko oglądać. A ja żałuję jeszcze bardziej, ponieważ tego wszystkiego musiałem słuchać kilka razy. Pisząc scenariusz, montując i oglądając całość, jak już zmontowałem. To wszystko musiałem słuchać, tego połączenia majora Suchodolskiego z Elo Gawin.
30 kwietnia w Opolu dojdzie do naprawdę ciekawej walki, z której dochód zostanie przekazany na pomoc Ukrainie. Slawa Ukraina!
No ale czemu Antek nagrał w ogóle przeprosiny? Informacja co prawda nie jest potwierdzona, ale sądząc po jego zachowaniu na gali, albo w końcu wytrzeźwiał, albo w końcu dotarły do niego tysiące komentarzy ludzi z branży oraz poza nim. Na dzień dzisiejszy wiemy tyle, że gala się nie odbędzie, zawodnicy się wycofali i możemy spać spokojnie. To znaczy wy śpijcie spokojnie, ja będę czuwał, bo na bank za kilka dni znowu się coś odwali, ale spokojnie, ja o wszystkim was poinformuję. Dlatego przed przejściem do kolejnego tematu zachęcam was do subskrybowania mojego kanału. Ostatnio jak co roku YouTube coś odwala i niestety widać to nie tylko u mnie. I gadałem z wieloma twórcami i mają bardzo podobnie. Także drogi widzu, jeśli chcesz wesprzeć mój kanał oraz mnie, zasubskrybuj, Daj lajka i napisz komentarz. A jak nie masz pomysłu, to napisz, co jadłeś na śniadanie, albo ewentualnie co jesz na śniadanie w tej chwili. Dlaczego? Ponieważ nawet nie myśląc o rozwoju kanału, myślę o moich widzach, do których moje materiały po prostu nie trafiają i YouTube nawet nie informuje ich, że wrzucam coś nowego. Także z góry ogromne dzięki. W sumie to nawet nie wiem, czy można nazwać to, ponieważ zawsze kojarzyła mi się z kłótnią dwóch twórców, którzy za bardzo ze sobą nie przepadają. W sumie to tak jak w przypadku Wardęgi i Konopa. Tutaj jednak sprawa wygląda nieco inaczej. Panowie co chwila albo się przepraszają, albo do siebie dzwonią, albo sobie przyznają rację, albo nieustannie podkreślają, że nie ma między nimi złej krwi i nic do siebie nie mają. Więc o co poszło? O Rewa. Widzicie? Przyszedł taki młody kanał i teraz kłóci dwóch dinozaurów YouTube'a. Zaczęło się od jednego wywiadu po Fame MMA, w którym Gimper powiedział:
Jedyne, co mógłbym mu zarzucić, uważam teraz, że jeżeli chodzi o temat Konopskiego, to strasznie pucuje Wardędzel. No po prostu powiem wprost, Revo, przestań się z Sylwkiem trzymać za chuja i miej czasem odmienne zdanie.
Ja strasznie nie lubię takich określeń i mówię to tylko jako ja. Ja wiem, że jestem wulgarny, wiem, że przeklinam na swoich transmisjach na żywo i kogoś również może to irytować i wiem, że chodziło Gimperowi o podlizywanie się. Natomiast określenie lizanie dupy, czy właśnie pucowanie to dla mnie tak obrzydliwe. O Jezu. No ale wracając do Tomka, oczywiście mógł wyrazić swoją opinię, natomiast patrząc tak na te wszystkie które działy się w tym roku i w poprzednim, to nieważne, czy chodziło o Wersow i kradnięcie, czy o Leksie Konopskiego, czy ostatnią galę Royal Division. Słowa większości kanałów komentary bardzo się pokrywały. Czy zatem oznacza to, że wszyscy pucujemy sobie Zaraz się pożygam. No średnio. Ja bardziej widzę to tak, że nawet jeśli nie myślimy podobnie, to nasze spostrzeżenia mogą być do siebie zbliżone. Jeśli przy pucowaniu jednak byśmy przystawali, dosłownie żołądek mam już tutaj, to wychodziłoby na to, że nie tylko jeden kanał drugiemu kanałowi pucuje, mój Boże, ale również wszyscy widzowie pucują swoim ulubionym twórcom poprzez pochlebne komentarze i lajki. Przed tą wypowiedzią jednak Tomek spropsował Rewa, podając go za jeden z takich głównych kanałów, na których się inspirował.
Jak zastanawiałem się, jakiego rodzaju kanałem komentarzy chciałbym być, to bardzo patrzyłem w stronę Revo, bo on uważam też jest rzetelny, obiektywny, wiesz, fajnie to robi.
I o ile fajnie, że publicznie przyznał, że Rewa ma za taki jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy kanał komentarzy, o tyle tak jak w przypadku Antka czy młodego Hajzera, bardziej skupiamy się na tej drugiej, zwykle mocniejszej wypowiedzi. Tak po prostu jesteśmy skonstruowani. A jeśli ktoś powie, że nie jest tak skonstruowany, to jestem ciekaw, ile w tym momencie osób pamięta, dlaczego Tomek zainspirował się kanałem Rewa, a ile osób pamięta o pucowanej. Tego samego dnia Revo na swoim Twitterze napisał: odniosę się do tego tematu przy okazji pierwszego Q&A, jakie wrzucę na kanał. Mam nawet ciekawy pomysł na odpowiedź na zarzuty o stronniczość, czy też bycie psem Wardęgi. Tyle, że trzeba będzie na to chwilę zaczekać, bo aktualnie mam przeprowadzkę. Revo mega współczuję przeprowadzki, bądź silny, mi to zajęło 2 tygodnie łącznie z składaniem mebli. A i tak jeszcze studia nie skończyłem. Także kilka dni dostaniecie odpowiedź od Rewa, natomiast ode mnie dowiecie się, co było dalej. Gimper również skomentował tego tweeta, pisząc: ale tytuł do XDDD. I to również niejako pokazuje, jak działamy my i jak działają ludzie pracujący w świecie internetu i telewizji. My zapamiętujemy te mocniejsze wypowiedzi, a ludzie odpowiedzialni za produkcję te mocniejsze fragmenty dla nas uwypuklają. Dwa dni później głos zabrał Sylwek Wardęga, który skonfrontował słowa Tomka, mówiąc, że Konopski i Revo dramy mieli znacznie wcześniej.
Pierwsze to Revo i Konopski mieli spinę znacznie wcześniej między sobą, bo nie wiem, czy pamiętasz, ale u Konopskiego zakazane w ogóle było słowo Revo. Nie można było skomentować, bo ten komentarz, to na blackliście po prostu było słowo Revo. Druga sprawa, wszędzie gdzie Revo występował, na przykład przy tej sytuacji z Queen of the Black, to jak Konopski robił o tym newsy, to pomijał w ogóle udział Rewa w tym całym śledztwie, że w ogóle Revo pojechał do weterynarza tam i tak dalej.
I tak faktycznie było, o czym sam Revo mówił na swoim streamie.
Konopski po sprawie, gdy Revo skomentował to, jak Konopski komentuje sprawę Natsu i kamerę, Konopski zablokował w swoich słowach, w swoich filmach słowo Revo, a także pomija wszystkie ważne tematy na jego odcinkach, które wyjaśnia Revo. I powiem wam, że ja odnośnie tych komentarzy, to tak myślałem, że może wiecie, że jakiś błąd, czy coś się zjebało, no bo czasem tak jest, ale <laughs> powiem wam, że dzisiaj to sprawdzałem i faktycznie słowo Revo u Konopa jest na blackliście. <laughs> I nie wyskakują te komentarze.
Co ciekawe w tej dramie natomiast, na lajka nie trafiło i Gimper od razu sprostował to, mówiąc, że na swoim wywiadzie chwilę później właśnie o tym powiedział.
Jak coś tylko zrobi Konopski, to zaraz Revo już tylko w niego strzela. Ja nie wiem, chyba że po prostu Revo go nie lubi, bo chyba Konopski też kiedyś Revo jakoś pocisnął, czy coś, więc może to jest personalne, ale po prostu z boku wygląda jak na zasadzie uhu, to Sylwek ma kosę z Konopem, Konop coś zrobił, to ja mu przywalę, bo się z Sylwkiem lubimy.
Chwilę później Sylwek przychodzi do spekulacji, jakoby Tomek powiedział to wszystko, żeby stworzyć między Wardęgą a Rewem jakąś konkurencję i spinę.
Dokładnie wiem, co Gimper chce osiągnąć. Najpierw w tym wywiadzie mówi, że Revo to najlepszy kanał komentarii, by za chwilę odebrać mu wiarygodność i mówić, że robi mi dobrze, nie że się podlizuje. Po pierwsze, chce mnie skłócić trochę z Rewem, żeby wytworzyć między nami rywalizację, że jak to Revo najlepszy kanał, żebym ja się obraził. Ja to mam, nie gniewam się za to, bo dla mnie, dla ojca to jest no coś wspaniałego usłyszeć, że syn robi coś lepiej ode mnie.
I szczerze to się z tym nie zgadzam, ponieważ Tomek mówił o Rewie w samych superlatywach, poza tym jednym fragmentem, z którym się nie zgadzam. Natomiast czy serio Tomek powiedziałby coś takiego, żeby skłócić jednego z drugim? Oglądając filmy Gimpera, czy słuchając tego, jak wypowiada się na konferencjach, czy choćby na wywiadach, możemy zdać sobie sprawę, że gość potrafi się wypowiedzieć, trochę w głowie ma i jeśli faktycznie chciałby coś namieszać, to puściłby o wiele grubsze informacje, aniżeli takie, że jeden podlizuje się drugiemu. Dodatkowo Sylwek wspomina, że Gimper powiedział to wszystko, żeby umniejszyć wiarygodności kanałowi Revo i Tomek bardzo szybko to również skwitował, mówiąc, że W dalszej części wypowiedzi również to powiedział.
Wiem się, jakiego rodzaju kanałem komentarzy chciałbym być, to bardzo patrzyłem w stronę Revo. On uważam też jest rzetelny, obiektywny, wiesz, fajnie to robi. Więc teraz, jak odetniemy sobie emocje związane z tytułem, który Real News tam wrzucił, to ja w tym wywiadzie propsuję Revo najbardziej chyba jak się da, bo mówię, że hej, gość jest na tyle zajebisty i uważam go za top 1 komentarzy w Polsce, że jak robię swój content, to inspiruję się nim. Po co? Żeby być tak dobrym jak on. No to ciężko chyba bardziej wyrazić podziw, szacunek i generalnie dużo <laughs> innych dobrych emocji. A to, że zauważyłem, że wiesz, w temacie Konopskiego widać, że oboje personalnie go nie lubicie i ta narracja jest tożsama. Kurczę, no to chyba nie jest nic złego. To jest moje spostrzeżenie.
I wracamy do punktu wyjścia. To, co mówi Tomek, ma jak najbardziej sens, natomiast wystarczy wejść w sekcję komentarzy, żeby zobaczyć, że ludzie również o wiele bardziej zapamiętali tą drugą, mocniejszą część wypowiedzi, aniżeli tą pierwszą. I z jednej strony oczywiście nie mamy wpływu na to, jak nasze słowa odbiorą ludzie, z drugiej jednak strony to, co powiemy i w jaki sposób powiemy, może zadziałać na ludzi różnie.
I teraz zobacz, Sylwek, ja sobie luźno śmieszkuję. O co mi chodzi z tym, że się trzymacie za Luźno sobie śmieszkuję, nic złego nie powiedziałem. Powiedziałem, że Rewem się inspiruje Kozak. On wrócił, że odniesie się do tematu, bo faktycznie się pojawia. Ja to nawet, wiesz, gdzieś w komentarzach poodpisywałem. Czekaj, w komentarzach tutaj sobie nawet odpisywałem, że ale tytuł dali i że w ogóle. I teraz Revo mówi, że będzie odpowiadał, a odpowiada Sylwester Wardęga. No to co wy jesteście, przepraszam, bliźniaki syjamskie, czy o co chodzi?
No właśnie, z jednej strony jak Tomek mówi, że to, co powiedział, to była opinia i mógł wyrazić swoją opinię, z drugiej strony jak jeden z afery pucowania zabiera głos, to Tomek wbija szpileczkę. Zebo też to skomentował, TakeFun też to skomentował, a teraz jeszcze Spysiński nagrywał ten film. Tylko po... No właśnie po... A, żeby nakreślić widzom, o co chodzi w tej całej dramie. Oglądamy dalej. Później chłopaki na relacji rozmawiają o tym, że Sylwek wysłał wiadomości Tomkowi, a on ich nie przeczytał, a Tomek to mówi, że nie pominął ich intencjonalnie, tylko że po prostu miał dużo innych i przechodzimy do rzeczy bardzo niefajnej, która według mnie w ogóle nie powinna mieć miejsca, szczególnie, nawet nie szczególnie, po prostu nie powinna mieć miejsca. I zanim puszczę wam Tomka, to chciałbym tylko zaznaczyć, że jak chcemy z kimś się pokłócić albo wejść w wymianę zdań, nawet ostrzejszą, to rozmawiajmy na ten sam temat. Jak kłócimy się o jedno, to kłóćmy się o jedno, a nie wypominamy rzeczy sobie sprzed lat. Ponieważ idąc tym tokiem rozumowania, Sylwek również nie powinien mieć żalu do Konopskiego czy w ogóle Poland o to, że wspomnieli o starym filmie z Bobsmanem, za który wielokrotnie przepraszał i który wielokrotnie tłumaczył. Serio, możemy się nie zgadzać, możemy się nawet kłócić, ale pod żadnym pozorem nigdy nie zniżajmy się do poziomu Karionera w żadnej kwestii.
Uważam, że mega poniżej pasa, że wrzuciłeś gdzieś tam do swojego wywodu, wiesz co, fragment tej piosenki sprzed 8 lat, która nigdy nie została przeze mnie opublikowana. Testując beat, Wbiłem taki no głupi freestyle. Idiotyczne to było, żałuję, jest mi wstyd, jak patrzę w lustro do dziś. Niezależnie od tego, uważam, że to, że żeby mi dać na Insta Stories, bo nie spodobało ci się coś, co powiedziałem w wywiadzie, że ty mi to wyciągnąłeś, to jest poniżej pasa.
Dokładnie. Kilka razy również zdarzyło się to, jak ktoś chciał mi zwrócić na coś uwagę i żeby umniejszyć temu, jakim jestem twórcą, albo żeby umniejszyć moim argumentom i żeby wyśmiać mnie przed oczami swoich widzów, podawał przykład, że kiedyś to nagrywałem dużo filmów o Lil Masti, albo że było dużo filmów o Rafatusie, o Magicalu. Tylko po co? Jak się kłócimy o jedno, to kłóćmy się o jedno i tyle. Panowie reprezentują naprawdę wysoki poziom, jeśli chodzi o komentarze, więc mogą bić się w szachy, w taką szermierkę, w boks ewentualnie. Natomiast proszę, nie bawcie się w jakieś kopanie po jajach i gryzienie po kostkach. Na czym stanęła sytuacja?
Ja też wolę gadać merytorycznie, ale po prostu no ty zacząłeś tą dyskusję mówiąc, że Revo mi pucuje p***. Więc to ty sprowadziłeś tą dyskusję no, na taki poziom.
I również i w tym jest trochę racji. Wszystko można ubrać w różne słowa. Jeśli ktoś zaczyna wyciągać język rynsztokowy, to ktoś również ten rynsztok może wyciągnąć. I jeden i drugi trochę racji ma, i jeden i drugi trochę racji nie ma. I tak to właśnie wygląda. Tak właśnie wyglądają dramy, jeśli jeden i drugi kanał potrafi się wypowiedzieć normalnie w internecie.
Jasność, ja też do Gimpera nie czuję żadnej złej krwi, po prostu on ma swoje zdanie, ja mam swoje, podyskutowaliśmy, a całość będziemy mogli sobie przedyskutować na Cage'u.
Czyli finały będą dwa. Pierwszy to film Rewa, jak tylko się przeprowadzi. Powodzenia, Rewo. Powodzenia, mnie dalej bolą ręce. Drugim finałem natomiast będzie konfrontacja Wardęgi z Gimperem na Fame MMA Cage. Więc jak już dojść do tej konfrontacji, albo dojść do filmu Rewa, to już przynajmniej będziecie wiedzieli, o co chodziło w dramie. I tak na szybko ostatni temat dla tych, którzy lubią mnie, lubią mój kanał i chcą troszeczkę posłuchać. Jak widzicie, przeprowadzka. 2 tygodnie mnie nie było. 2 tygodnie to wszystko trwało, 2 tygodnie składania mebli, przenoszenia wszystkiego z jednego do drugiego mieszkania, wożenia po nocach, wstawałem o 7, chodziłem spać o wpół do pierwszej albo wpół do drugiej. Natomiast w tym momencie już tak wszystko zaczyna nabierać kształtów, albo moje studio zaczyna nabierać kształtów, ponieważ skupmy się tutaj, tu będziemy się, moi drodzy, widzieć. Co mogę wam powiedzieć? No tu jest biurko, tu są drzwi, tu jest futerał od gitary, tu jest jedna szafka wisząca, na której są płyty moje stare, gry moje nostalgiczne, tu są jakieś pierdoły, jak widzicie jeszcze jest bałagan. Tu jest neonowy ananas, tu są dwa ananasy, jeden wydrukowany, drugi uszyty. Tu jest obraz, znaczy obraz, plakat Z koncertu Green Day'a w Tauron Arenie Kraków. Za mną również jest plakat koncertowy, natomiast tu mam oryginalny, więc on będzie zmieniany. Tu widzicie LEDy, co mnie bardzo jara. Wszystko będę miał, znaczy może nie, że wszystko będę miał LEDowe, ale klawiatura jest LEDowa, znaczy podświetlana, myszka jest podświetlana, komputer jest podświetlany. Tu będą LEDy, tu będą LEDy, czyli na tym drugim plakacie. I również będą LEDy, moi drodzy, mogę wam pokazać. Na tym plakacie, z czego jestem bardzo zadowolony. Guardians of Galaxy 2. Myślę, że jeden w ogóle z ładniejszych plakatów, więc pomyślałem sobie, że w tym moim man cave'ie będzie to fajnie wyglądało. Cóż jeszcze? No to jest w ogóle nowy aparat. Ja wiem, że tam gdzieś tam coś tam wspominałem, ale w końcu udało mi się uzbierać. Także ten będzie do nagrywania, ten mój poprzedni będzie do streamowania, także na streamach również będzie nowa jakość. Muszę to troszeczkę jeszcze wszystko wygłuszyć, ale coraz bardziej, coraz ładniej to wszystko wygląda. No i oczywiście ten plakat będzie na środku, a z prawej i z lewej strony będą gitary na tej ścianie. Także w końcu będę miał do nich łatwiejszy dostęp. W końcu będę mógł czasem po nie sięgnąć, coś tam na przykład zagrać na streamie, albo po prostu będą ładnie wyglądały, a ja się będę po prostu chwalił, że gram na gitarze, ale nie będę teraz grał, ponieważ mi się nie chce. Przeprowadzka, no właśnie, że kanał źle prosperuje, ale nie chcę absolutnie narzekać, tylko chciałem Was poinformować, bo również dużo usłyszałem wiadomości, ej Mati, co się dzieje z kanałem, czy możemy jakoś pomóc, że się ludzie, że się trochę martwicie i to jest oczywiście bardzo miłe. Natomiast rozmawiałem na przykład z Yoshim, że to nie jest, że nie jestem odosobnionym przypadkiem, to nie jest tak, że Spysiński znowu, spieprzył mój content, tylko zauważcie, zobaczcie, wejdźcie na kanał Yoshiego, wejdźcie na kanał mój i zobaczcie, że u mnie, nie wiem, kiedy będziecie to nagrywać, ale ajajaj, no jest ogromna, ogromna różnica. Filmy mają blisko 200, blisko 180, blisko 200, blisko 250, blisko 170. Jest cięcie i później ledwo filmy mają 90, ledwo 80, ledwo 70. Więc jeśli to było tak, że wiecie, tendencja spadkowa, że dobra, Mati zaczyna gadać głupoty, dobra, Mati nudzi, a już nie chce mi się go oglądać, rozumiem. Natomiast w momencie, gdy wyświetlenia spadają w ciągu z dnia na dzień, można powiedzieć, o połowę, no to coś tu zaczyna się dziać. Oczywiście nie będę przestawał nagrywać, ponieważ to jest najgorsze, co można robić, więc jeśli oglądam jakiś inny twórca, a nie przestawać nagrywać, to trzeba przetrzymać. YouTube po prostu po raz kolejny, jak co roku, kombinuje coś z algorytmem. Nie mamy na to wpływu, natomiast musimy dalej cisnąć. Co ja mogę zrobić? Mogę dla Was nagrywać dalej materiały jak najszybciej tylko potrafię, jak najszybciej się staram. Oczywiście wrócę do streamowania takiego już regularnego, ponieważ już jestem tutaj, mogę streamować, mam taką możliwość, to jest raz.
A dwa, co wy możecie zrobić, no to możecie zostawić łapkę, tak jak mówiłem gdzieś tam na początku, możecie napisać komentarz. Ostatnio boostowaliśmy trochę ten poprzedni film i ten poprzedni film, też ten najnowszy film, poza tym, który oglądacie, czyli poprzedni, troszkę już lepiej, troszkę już lepsze zasięgi, ponieważ tych komentarzy jest naprawdę dużo, także jestem bardzo, bardzo wdzięczny, więc mówię, napiszcie cokolwiek tylko chcecie i nie piszcie kilku komentarzy, bo YouTube uzna to za spam i będzie usuwał. Napiszcie cokolwiek, cokolwiek chcecie, napiszcie coś miłego, co wam się na przykład dzisiaj fajnego przydarzyło, albo co dobrego jedliście na śniadanie, obiad czy kolację, cokolwiek. To wszystko będzie pomagało. Ewentualnie napiszcie, jak wam się podoba studio. Ewentualnie co jeszcze moglibyście tutaj zmienić. O, w ogóle to nie jest tak, że to jest białe światło, tylko mogę sobie zmienić. O, tu niebieskie, tu, o, jakieś tam czerwone. W ogóle to jest fajne, bo ten mam plakat czerwony, więc tu będzie mógł być czerwony, ten mam plakat zielony, więc będzie zielone, a tamten będzie taki, o, taki fioletowy na przykład jakiś. No będzie fajne. A mogę tak robić też. A patrzcie, będą święta i wszystkie kolory będą takie. Czerwono, nie, nie takie. Takie? Takie. Święta będą cudowne. Przecież cudownie to będzie wyglądało. Mogę zrobić też tak. Mamy imprezę, moi drodzy. Impreza. Cudownie. I tyle, jeśli chodzi o newsy. Przejdźmy do zakończenia. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które ten film zobaczyły wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Select Shop, a tu macie Twittera. Zapraszam bardzo serdecznie. Pamiętajcie, co z oglądania. Trzymajcie się, cześć i bye. Pucowanie pały. Nie mogę tego przeżyć. I najgorsze jest to, że im bardziej nie chcę o tym myśleć, tym bardziej będę o tym myślał. Kilka dni mam wyjęte z życia.